Pamiętaj, najgorsze, co możesz zrobić przy ćwiczeniu rozpiętki z hantlami, to schować klatkę. Zobaczcie, najgorszy błąd, jaki możesz zrobić, a więc dać barki do przodu i schować klatkę. I wyciskać w ten sposób. To jest najgorszy błąd, który możesz zrobić. Nie da tobie to nic tutaj, jeżeli chodzi o klatkę piersiową. Zapracują tutaj tylko i wyłącznie barki. Jak to ćwiczenie powinno wyglądać? Łopatki ściągnięte, klatka do góry i cały czas klatka wypięta. I pod koniec ruchu czujesz, jak klatka jest maksymalnie napięta. I znowu rozciągasz klatkę, ona jest tutaj napięta i tutaj dociskasz maksymalnie. I ogólnie to jest najczęściej popełniany błąd w tym ćwiczeniu. Używanie barków zamiast klatki piersiowej. A więc ćwicz poprawnie, ćwicz świadomie.